Ciężka była, wyso- ciężka, wysoka, długa i, i to było jakby gdzieś tam dużym problemem. Zrobiłam sobie operację piersi yy, i to gdzieś tak we mnie tak, wiesz, mówię, kurde no. Są różne poziomy pikanterii, że tak powiem. Yy, no nie będę oszukiwać, jest tam dużo jakiegoś, jakiegoś mocnego materiału, yy, ale to trzeba, wiesz, dla wyróżnionych. Wiem, że dużo osób teraz powie, nie no co ona p***i, przecież to jest szansa na gdzieś tam takie zasięgi. Cześć, witam.
Jak się czujesz po tym roastie dzisiejszym?
Wykończona tak nie fizycznie, ale psychicznie.
A dlaczego?
I wolałabym siedzieć w domu. <laughs>
I grać w gry.
No, ostatnio mniej gram, ale w piątek startuje taki fajny serwer, że będę po prostu tylko chodzić na treningi, spać i grać. No, naprawdę.
Także zapraszamy do Ewy. Ewa, jak ty w ogóle zaczęłaś swoją przygodę z grami? Kiedy to się zaczęło i kiedy to było, zostało twoją pasją, stało się?
Bardzo wcześnie, w sumie, kurczę, od małego, jak gdzieś tam były takie komputery, monitory z takimi wielkimi dupami z tyłu i, i były no, totalnie takie podstawowe gierki. Pamiętam, że grałam właśnie taką grę, że tam jakieś króliki były, potem był jakiś Sonic, później Icy Tower, no to takie były bardzo stare gry. Później był C S jeden sześć, jakiś Lineage dwa, Metin dwa, no to bardzo dużo gier i ja też tam podglądałam to u jakichś starszych wujków, kuzynów i tak dalej. No i gdzieś tam spodobało mi się i tak zostało do tej pory. No teraz na pewno dużo mniej gram, ale, ale dalej po prostu lubię, lubię sobie do tego wracać. Może, może kiedyś jeszcze wrócę do streamowania, ale, ale na ten moment odpoczywam mocno. <laughs>
A jak, jaka jest twoja w ogóle ulubiona gra, w której czujesz się najlepiej?
Ulubiona gra. Wstępna, nie no, żartuję. <laughs> Nie, nie żartuję. Ulubiona gra to chyba Metin, to jest taka nostalgia dla mnie. Zawsze, zawsze w to grałam od dzieciaka. Bardzo dużo godzin na to poświęciłam. No i wydaje mi się też, że, że League of Legends też było taką grą.
Że jest mało dziewczyn, które grają w, w takie gry, więc pewnie czułaś się troszeczkę wyróżniona i pewnie odbiorcy to byli głównie mężczyźni.
No tak, chociaż parę lat temu na streamie poznałam dziewczynę, koleżankę, która do tej pory jest moją przyjaciółką już wiele, wiele lat i, i się bardzo dobrze dogadujemy.
Czyli w internecie można poznać przyjaciół.
No można, pewnie.
Jak przygotowania do, do walki, która cię już niedługo czeka? Czy ty się w ogóle stresujesz? Bo jednak bukmacherzy chyba są mocno za tobą.
A właśnie nie wiem, dlaczego tak mocno za mną są.
No bo walczyłaś z Mają Staśko, która no jednak też się pokazywała dobrze. Tak mi się wydaje, że o to chodzi.
No, bo była większa, była bardzo trudna, w sensie nie tyle co gdzieś tam Czy była mocno, bardzo silna, to, bo, to, bo nie była, ale no, ciężka była, wyso- ciężka, wysoka, długa i, i to było jakby gdzieś tam dużym problemem. No zobaczymy, jak teraz pójdzie. Wydaje, widzę, że Paulina bardzo, bardzo dużo trenuje i się przykłada. No ja, ja też, ale troszeczkę, troszeczkę, no jakby szanse są wyrównane i wydaje mi się, że to, że nie jestem underdogiem w tej walce, to nakłada na mnie jakąś tam presję jednak, że skoro ludzie stawiają, że ja wygram, no to powinnam to zrobić, a, a nie chciałabym, żeby kupon przegrali przeze mnie. <laughs>
Czyli presja jest na, na barkach.
Tak, tak, ale dam z siebie wszystko, jak zawsze.
E, Telefony od widzów e, dzisiaj, czy któryś cię zaskoczył?
Nie. Ja wiedziałam, że, ja wiedziałam, że tak będzie, obstawiałam, że w ogóle będzie gorzej. No, także już się przyzwyczaiłam do tego, niczym mnie nie są w stanie zaskoczyć, niczym nie są w stanie mnie gdzieś tam y, złamać, czy, czy nie wiem, czy zasmucić, czy zaszkodzić i tak dalej. Y, no, mogą próbować.
A kiedy, a kiedy stwierdziłaś, że założysz w ogóle OnlyFansa?
<laughs> Kiedy zaczęłam y, się sobie podobać tak bardzo. No.
I kiedy to było? Dlaczego się wcześniej sobie nie podobałaś?
Wiesz co, ja, ja przez długi czas w ogóle w swoim życiu byłam zakompleksiona e, strasznie e, i to z powodu tego, jak wyglądałam i, i z powodu tego mm, może jakimi ludźmi się otaczałam. Wiesz, nie, nie czułam się w ogóle gdzieś tam e, dobrze ogólnie, nie? E, no, ale jak już gdzieś tak przez ileś tam miesięcy zaczęłam zdrowo jeść, dużo ćwiczyć i tak dalej, i tak dalej. E, zaczęłam się sobie podobać bardziej, e, no to uznałam, że kurde, ej, dlaczego nie? Dlaczego nie spróbować, nie? E, skoro mm, już jestem tak naprawdę dojrzałą kobietą i, e, i chcę się czuć kobieco.
Czyli to chodziło głównie o twoją figurę, rozumiem? Czy, czy też buzię miałaś kompleksy wcześniej, czy...
E, głównie o figurę chodziło raczej, no. Ja też, ja, ja też, wiesz, dużo schudłam, później e, zrobiłam sobie operację piersi e, i to gdzieś tak we mnie, tak wiesz, mówię, kurde, no.
Powiedz, e, jeszcze do tego OnlyFansa nawiążę, bo też wiele osób uważa, że OnlyFans to jest e, taka platforma, na której są takie mega ostre e, zdjęcia i często porównują to do naprawdę już takich e, ciężkich, już nie będę tutaj mówiła, bo <laughs> to jak to u ciebie wygląda?
Mhm. No.
Co ty dodajesz?
E, są różne poziomy pikanterii, że tak powiem. E, no nie będę oszukiwać, jest tam dużo jakiegoś, jakiegoś mocnego materiału, e, ale to trzeba, wiesz, dla wyróżnionych widzów, takich, którym ufam i którzy, którzy faktycznie już tam ze mną długo są i, i pokazali, że, że można im zaufać. E, Nie widzę w tym nic złego. Jakby jesteśmy dorosłymi ludźmi, ludzie gorsze rzeczy w klubach robią. <laughs>
Powiedz, jakie pieniądze największe zarobiłaś z OnlyFansa?
A ja już podałam y, jakiś tam przedział na y, konferencji pierwszej.
A jakbyś teraz tutaj do widzów naszych...
Znaczy ja nie lubię mówić o takich rzeczach, <laughs> wiesz? Ja jestem strasznie tak...
Dobra, a, a...
Uważam, że o pieniądzach się nie rozmawia, pieniądze lubią ciszę.
Ale ogólnie są to wysokie kwoty, znaczy może inaczej zapytam, wyższe kwoty niż jakbyś pracowała na etacie miesięcznie?
Yy, no, zdecydowanie.
Czyli warto.
<laughs> No to, to ja nie, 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 chcę, nie chcę nikomu mówić, czy warto, czy nie warto. Niech każdy podejmuje sam za siebie decyzję, żeby, wiesz, potem nie było, o, ona powiedziała, że o, będę zarabiać tyle i tyle, a ja tyle nie zarabiam, albo wiesz, no to niech każdy po prostu e, sam za siebie decyduje.
Po Paulinie, z kim chciałabyś zawalczyć? Kto zaszedł ci za skórę z dziewczyn?
Ja na początku chciałabym wygrać i, i później zobaczę, jak to będzie. No i faktycznie jakby przekalkuluję sobie w głowie, czy te pieniądze są warte tego stresu, który gdzieś tam mi towarzyszy przy tych wszystkich wywiadach i konferencjach i tak dalej, i tak dalej. No, także zobaczymy. Muszę gdzieś tam sobie to przekalkulować na pewno w głowie. Wiem, że dużo osób teraz powie, nie no co ona p***i, przecież to jest szansa na gdzieś tam takie zasięgi i karierę, i na pieniądze, i na to, i na tamto. No ale nie każdemu zależy na tym, żeby być, wiesz, w świetle fleszy i, i na zasięgach i tak dalej. Więc wydaje mi się, że to jest kwestia też mojego wieku i tego, że ja już faktycznie tak troszeczkę chcę przystopować.
Ja ci życzę wszystkiego dobrego i dziękuję ci za rozmowę.
Super, dzięki, pozdrawiam.